Naprawdę nic nie zdziwi, bo ja się dzisiaj dowiedziałem kolejnej nowej rzeczy w moim życiu. Ja się dowiedziałem, jak ustawialiśmy tutaj światła, że istnieje taki kolor jak magenta. Panowie, jaki to kolor magenta? Panie nie podpowiadają. Chyba się też kurwa dzisiaj dowiesz, co? Fioletowy róż. Ja, słuchajcie, jeszcze wczoraj to myślałem, że magenta to jest Marzena po angielsku. Ja byłem na tym etapie. Ale teraz będę miał poważne pytanie do was. Bardzo poważne. Powiedzcie mi, na ile ja lat wyglądam? Mhm. 30. O, to zapraszam tam do baru. 42 to kurwa na kijki zapraszam, nie? 43. Kurwa, to już do domu starców, naprawdę, nie? A, to bardzo dobrze, ale tutaj kolega strzelił od razu. Słuchajcie, w tym roku skończyłem 40 lat. Dobrze zakonserwowany, bo piję 12-letnią łychę. 8 lat w koszu w Biedronce przeleżała. Ale ja myślałem, że jak ja będę miał 40 lat, to będzie trochę jak w tym serialu 40-latek, nie? Że ja będę miał takie łaty, wiecie, na marynarce, będę miał czerwonego malucha, będę miał takie łuki w chacie między kuchnią a salonem. Pamiętacie? Już wtedy to nie była kawalerka, to był pałac. Moda, szyk i elegancja. A ja nawet nie jestem jak Karwowski, ja nawet nie mam włosów. Ja jestem co najwyżej maliniakiem. Ale wydaje mi się, że w ogóle większość moich znajomych ma 40 lat. I na przykład jak ja dzwonię do jakiegoś mojego kumpla, 40-latka, nie? I słyszę, że on jest taki turbo skacowany, to mówię do niego, co mordo? Co? Posiedziałeś kurwa do rana na tej kurwa dyskotece w akcencie, co? Pochlałeś tej wody do 6 rano, moczy mordo jedna. On, nie, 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 tłusto zjadłem. Słuchajcie, mnie w wieku 40 lat zaczęła interesować apteczka. Kiedyś apteczka to było małe pudełko u starych. Ja dzisiaj robię cotygodniowy obchód apteczki. I sprawdzam, czy wszystko jest, nie? Patrzę, witamina C jest, dobra, przeżyję. Verdin na trawienie. O, plastry na odciski są, bardzo dobrze. O nie, Voltaren żel się kończy. To będzie trzeba kupić 2 opakowania. Bo w moim wieku to już konia walę na Voltaren. Żeby ręce nie bolały. Już widzę jutro panowie w aptece, w Grudziądzu. Dzień dobry, jest Voltaren? Nie, jakiś łysy pan wszystko wykupił. A jakiś tańszy zamiennik? Już wiesz, co na gwiazdkę dostaniesz. <laughs> Nie, ale właśnie przez to, że większość moich znajomych ma te 40 lat, to robią te 40 urodziny w knajpach. To są kurwa jakieś imprezy takie, wiecie, ponad stan. To jest jak drugie wesele, tylko starzy nie dokładają, nie? Ludzie się prężą na te imprezy. Słuchajcie, mój kolega wynajął knajpę w centrum Gdyni z widokiem na morze. No kurwa, no tak się postawił. Słuchajcie, przychodzę tam, a tam tak. Chłopy w garniturach, dziewczyny w garsonkach. W rogu baba gra na skrzypcach. Rozumiecie, dynastię kurwa kręcą. I wszyscy się tylko przechwalają, jaki tam biznes, jakie tam auto nowe kupili i wszyscy się mnie tylko pytają, Paweł, jak tam interes? Paweł, jak tam interes? No kutasa zaraz wyciągnę, no. Z wiekiem się kurczy. No nie szło tego słuchać. Słuchajcie, poszedłem i przesiadłem się do stolika na końcu sali. Tam siedziało takich moich dwóch kumpli kozaków sprzed 20 lat. Oni byli niezniszczalni. Oni po litra pili i byli niezniszczalni, nie? I ja słucham, o czym oni teraz rozmawiają. Po 20 latach. I ten jeden... Wiesz, Michał, ja ostatnio upiekłem chleb w Thermomixie. Fantastycznie, ziom. I ten drugi to podbija. No, a ja sernik wiedeński upiekłem w Thermomixie. O, ja nie mogę, cholesterol, wiesz. A ty, Paweł, co ostatnio upiekłeś w Thermomixie? Ja konia walę na Voltaren. Jest lepsza atrakcja. Ja oczywiście też swoją 40 zrobiłem w knajpie, no bo tak wypada. U nas w Gdyni jest taka knajpa na skwerze Kościuszki, może ktoś był to widział. No knajpa stoi centralnie nad wodą, ma z 50 lat, więc idealna na takie urodziny. Żeby wam zobrazować, tam nad wejściem jest napisane Dancing und Hamburgers. Tam są grzejniki opierdolone bazerią, nie? Jest wszystko pomalowane olejną farbą. Gdyby nie ta olejna farba, to by się do wody to wszystko spierdoliło. No i ta menadżerka mnie tam oprowadza, nie? I mówi, no bardzo się cieszymy, że pan wybrał nasz lokal. Tu będzie bar czynny dla pana cały czas. Tu jest kula dyskotekowa, tu jest parkiet. No i my jako jedyni w Gdyni mamy windę dla osób starszych. O ty pizdo. Dawaj menu. Słuchajcie, biorę menu, patrzę, imprezy okolicznościowe, urodziny, imieniny od 120 zł. No zaproszę z 50 osób, to zbankrutuję. Ale patrzę niżej, menu stypowe. Przecież to będą te same kotlety. Ten sam chłop będzie napierdalał tłuczkiem, nie? Każe się tylko wszystkim ubrać na czarno. Przy wejściu będę oczy cebulą nacierał. O tak. Będzie lepiej woda wchodziła. O tak. Gorzej jak się impreza rozkręci, oni najebani na stołach. Jest 100 lat, niech żyje. Nam przyleci ta menadżerka. Co tu się odpierdala? Taka była ostatnia wola. Bawcie się i radujcie.
Ale moi znajomi, słuchajcie, bardzo fajnie wymyślili, jeśli chodzi o prezenty. Na moją 40 powiedzieli mi, że nie będą mi przynosić swoich jakichś starych prezentów, fuzli, które dostali na swoją rodzinę, jakichś tam świeczek, wiecie, pachnideł, tylko złożą się na jeden konkretny prezent. No ja mówię, super, tylko ja nie będę prowadził na niego zrzutki. Dzwońcie do mojej żony, ona wszystko ogarnie. No i słucham, jak moja żona tam z nimi rozmawia, nie? Mówi, no tak, tak, robimy zrzutkę na prezent dla Pawła, tak, tak, tak. Ja wszystko wiem, ja wiem, co Paweł chciałby dostać. Paweł chciałby najbardziej dostać torebkę Guessa. Mhm. Moje szczęście jego największym szczęściem. Ale i tak, jeśli chodzi o prezenty, to na 40 moja matka przebiła, kurwa, wszystkich. Wykupiła mi mszę w kościele na 7 rano w mojej intencji. Dobrze, że zaspałem. Ale tam chyba się o Magenta dopiero wjechała, co? A, Marzena po angielsku. Tam mamy chórek. Tam jest inny świat, nie? Co tam w chórku słychać? Nie, nic, nic, nic. Wewnętrzna dyskusja. Ustalanie ojcostwa. Wiecie, że nagrywamy i siedzicie pod kamerą? To wszystko słychać, będziemy wiedzieli, wiesz, co po co, na co, komu nie staje, komu staje. <laughs> Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zrobimy sobie teraz minutę pauzy, jakby tego nie było. Ale powiem wam, że wydaje mi się, że największym prezentem dla 40-latka byłoby to, żeby przestały go boleć plecy. No bo umówmy się, że to jest taka nasza choroba 40-latków, nie? W ogóle są 40-latkowie na sali? Poproszę o brawka. O! Reszta już śpi w domu. Kurwa, gdzie ja tam będę chodził na 19, kurwa, późno zmęczony jestem. Co tam znaczki w klaserze poukładam, dobra. W sanatorium siedzą. W Ciechocinku tam teraz, kurwa, śpią. Pensjonariusze. Nie, wydaje mi się, że najlepszym prezentem dla 40-latka byłoby to, żeby przestały go boleć plecy. No bo my żeśmy się nie oszczędzali. Nie wiem, czy pamiętacie, że jak mieliśmy 20 lat, to naszym jedynym seks roomem był samochód. Pamiętacie całowanie przez podłokietnik w Passacie? Potem bzykanie na fotelu obok. Trzeba było przejść na fotel obok, po drodze był jeszcze drążek zmiany biegów, dodatkowa atrakcja. No my żeśmy się nie oszczędzali, te plecy nas bolą. Potem się zakopałeś gdzieś tam w lesie pod świeciem, trzeba było wypychać. To ubieraj gacie, Grażyna, kurwa, wypychamy.
No ja chodziłem po różnych rehabilitantach i to nic nie pomagało. I w końcu kolega mi powiedział, idź do sportowego rehabilitanta. No i ja poszedłem do sportowego i było trochę inaczej, było tak na sportowo, tak na szybko. Bo on mnie zobaczył i mówi do mnie tak. Proszę się rozebrać. Proszę się odwrócić. Oj, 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 oj. Wie pan co, tu nie ma mięśni pośladków. Proszę się pochylić. Nie mam rowa hydraulika? Oj, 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 wie pan co, tu nie ma mięśni pośladków. I normalnie mnie za dupę łapie, nie? A nie, jednak są, jednak są. Kurwa, jestem na rehabilitacji czy na zachrystii? I on mówi do mnie, wie pan co, ja panu polecam na te dolne bóle pleców, żeby pan najlepiej siadał odbytem na piłeczce tenisowej. Ni chuja, nigdy w życiu. Mija minuta, ja siedzę na piłeczce tenisowej u niego. Co ja odpierdalam? Czy to jest jakaś ukryta kamera? Ja zaraz będę na Pornhubie? W jakimś dziale dziwactwa? Szalony tenisista. Aż mi plecy zabolały. Można klaskać. O, wielkie brawa, koleżanka wróciła. Dobrze. Ale chciałem porozmawiać, słuchajcie, o poważnych rzeczach. Chciałem porozmawiać mianowicie o robieniu porządków. Czy są jacyś fani robienia porządków? Poproszę o brawka. Sami bałaganiarze. Pani tylko w kiosku tam sprząta, bo nikt nie przychodzi, kurwa, tylko tam podłogę zamiata i wiadro wylewa. Dobra, kurwa, może ktoś kiedyś przyjdzie. Nie, chciałem, słuchajcie, porozmawiać o robieniu porządków w miejscu, gdzie jest największy bałagan, czyli w szufladzie dla dorosłych. Ja wiem, że macie szufladę dla dorosłych. Niektórzy mają szufladę, niektórzy mają karton pod łóżkiem. Niektórzy jeszcze, wiecie, trzymają w Pawlaczu, bo w świeciu mieszkają z teściami. Ale ja mam szufladę, nie? Ja mam generalnie szufladę i chciałem, wiecie, no zrobić tam porządki, bo te niektóre gadżety w moim wieku już były dla mnie niebezpieczne, nie? Słuchajcie, chciałem powyrzucać te stare pornosy, takie, wiecie, sprzed 20 lat, sprzed 2000 roku jeszcze, wiecie, sprzed czasów, sprzed internetu, nie? Bo tam połowa aktorek na tych pornosach to już jest albo na emeryturze, albo nie żyje. To już nie było oglądanie porno, tylko memoriału. Ale jak robiłem, słuchajcie, porządek w tej szufladzie, to znalazłem taki wielki wibrator. No takie bydle, nie? Słuchajcie, już żyła mogła być wibratorem. Tu u góry jeszcze taki muchomor, grzyb. Tu takie wielkie dwa jaja, kokosy. No kurwa, wielkie jak pierwsza Nokia. I ja mówię do mojej żony, ty, to już wyrzucić? I ona tak bierze ten wibrator, zaczyna go oglądać.
A to jest mój czy twój? Po zapachu to chyba wspólny. No ale gdzie wyrzucić siatkę z jakimiś pornosami, gadżetami? Przecież nie wyrzucę tego do kontenera PCK, no bo się zakonnice ucieszą. Nie wyrzucę to do swojego śmietnika, bo mnie śmieciarze będą oceniać. Więc pomyślałem sobie, że jak będę jechał na zakupy na osiedle obok, to wyrzucę to tam do śmietnika pod sklepem, nie? Zapakowałem, słuchajcie, te pornosy, te wszystkie wibratory do jednej siatki. No i na drugi dzień, jak pojechałem do sklepu, wiecie, podjeżdżam, patrzę, kurwa, śmietnik zamknięty pod sklepem na kłódkę, ja pierdolę, będę miał prezenty dla całej rodziny na gwiazdkę. Ale patrzę, że po drugiej stronie jest komisariat i ma normalnie otwarty śmietnik. Więc wysiadam z samochodu i idę z tą siatką, jakbym szedł za okup zapłacić. I już mam wyrzucać, wychodzi dwóch policjantów. Dzień dobry. Przyszedł pan coś zgłosić? Ma pan jakieś dowody w siatce? Ja mówię, wie pan co, ja się jeszcze zastanowię, bo sprawca jest na wolności. I spierdoliłem. Mówię, no kurwa, będę miał prezenty dla całej rodziny. Ale patrzę, słuchajcie, że między tym sklepem a komisariatem jest jeszcze jeden budynek i normalnie pod nim jest ten taki, wiecie, śmietnik z drzwiczkami, z daszkiem, otwarte drzwiczki. Mówię, kurwa, wyrzucę to tam. No i wyrzuciłem tą reklamówkę tam, wiecie, z tymi gadżetami i zapomniałem o temacie, nie? Na drugi dzień rano moja żona sobie wstaje i przegląda sobie Facebooka. A tam sprawdza, co tam się dzieje w Grudziądzu. W kiosku, czy nie ma jakiegoś nowego towaru. No i tam przegląda, przegląda i mówi, ty, Paweł, jest nowy post na grupie osiedlowej. Wiesz coś o tym? Rodzice, uważajcie. Ktoś wyrzucił siatkę z materiałami pornograficznymi do domku na placu zabaw pod przedszkolem.